Więc dobra, ten odcinek będzie taki y, informacyjny, co, gdzie i kiedy i jak. Odcinki będą, myślę, że co dzień, co dwa dni, codziennie, co jeden dzień, co dwa, nie wiem jeszcze, wy zdecydujcie, kiedy chcecie. A my wtedy będziemy po prostu nagrywali
Tylko też powiem widzom, e, informat-, e, omawiałem, e, e, mówiłem na odcinku Lagiego, e, skąd mam, skąd mam te itemy.
odcinki.
Chyba że Lagi wytłumaczy teraz.
No ja już tłumaczyłam, że to są kity.
No.
Patrzcie, piszecie sobie tutaj ukośnik kit. I tu możecie sobie...
Albo ukośnik menu i wejść w okno kitów.
Napisałem ukośnika najlepiej. Dobra, i tu macie sobie sklepik, panel, zwierzątka, okno kitów, enchanty.
No to zaczynamy. Ten domek e, o, e, zrobiliśmy wtedy, gdy akurat przed brat Szymona, gdy nagrywaliśmy.
Aha.
I myśleliśmy od nowa. Też ja nie, ja nie chciałem, ale on... Ale,
Tak, i ja bym tego nie wstawił. No, weszłem w ciebie, nie wiem z jakiej paki, weszłem do wody. Nie, żeby cokolwiek nagrać tym programem, musiałem sobie włączyć wszystkie animacje. Więc to jest naprawdę wredne.
no, żeby nie lagowało.
No.
O, ale lag.
No widzisz.
Ale czasami i tak są lekkie ścinki. Mimo tego.
Nie będę musiał ten sobie zmienić program. Ja gram bardzo wymagającym programem.
No, potwierdzam, wymagający jest to... Jak?
No ja mam dobry komputer. Sprawny, szybki, wszystko ok, ale dobra, zainstalowałem program, włączam, dobra, ścinka jak...
Gdzie jest ziemia?
I z trzystu F P S-ów zrobiło mi się osiem. W sumie sześć, ale
E, Szymek się zajmij farm farmingiem. Dam ci nawet motykę.
nie na tym nic nie zrobię przez ten program, what.
Dobra, masz tam item.
Dobra, więc to był chyba koniec tego.
Nie!
Albo coś dodasz do informacji?
E, informacji wystarczy. Zro-, zrobimy, fa zrobimy farmę i kończymy.
Ale nie macie, nie, najpierw muszę mieć inny program.
E, to dodam.
Ale to się ruszam.
Mhm. E, kolejnym.
Taki informacyjny, to będzie taki odcinek typowo informacyjny.
Poza odcinkiem dokończymy domek i zrobimy jakąś małą farbę.
Mm.
No. E, żegnam się z wami. Właśnie, czekaj, jeszcze nie. E, ja, do, ja mam, teraz będę miał intro, teraz mówię. Nie wiem, czy wam się spodoba, jak nie, to napiszcie.
Też będę miał. Hehe.
Ja już właśnie będę miał...
W tym, pod tym
Jeśli macie jakieś zastrzeżenia do tego, jak nagrywamy, to nam piszcie, bo my swoich błędów nie widzimy.
No. Czy domki ogółem ładne, czy brzydkie. Ja się będę ogółem...
Coś się podoba, mówcie, że się podoba, coś się nie podoba, piszcie, że się nie podoba.
No.
Dobra, to my się z wami żegnamy. Cześć. Na razie.